A nie będę się rozdrapał, sprawdzimy, czy dobrze. Ty się tu połóż. Fredek! No i jak ci?
Strasznie! Tak mi wgniotło w plecy, że aż na brzuchu wybiło mi ten grosz.
Zostaw to pępek!
Ale i tak gniecie!
Le Fredek, leż! To jest twoja ostatnia szansa!
Ostatnia szansa. Na wieść, że Fredka boli i gniecie, zleciały się królewny z całego kraju. Fredek, gniecie cię boli?
Boli, proszę pana, boli, boli.
W naszym państwie, przepraszam, dostojną królewnę. Witamy zawsze królewnę, oczywiście fanfarami.
Fredek! A czy znasz królewnę z bursztynowego wzgórza?
To ty?
Tak!
To nie znam.
Fredek! Fredek, a co robisz?
Ugniatam warzywko.
Fredek! Fredek, a boli cię to?
Boli!
O, Fredek, to jesteś królewicą, ożeń się ze mną, Fredek! Fredek, ożeń się, proszę cię, ożeń się ze mną!
Tato! Przyszła jakaś baba w koronie. Ożenić się z nią?
Fredek, żeń się, żeń!
Fredek, żenimy się!
No i koniec.
Stój! Tyle lat na to czekałem. Przedłużmy tą chwilę szczęścia.
Ojcze, kocham cię, ojcze!
Ja ciebie też kocham, synu!
Fredek, kocham cię!